Dojechaliśmy już pod sąd rejonowy w Warszawie. Już widzimy tutaj zebranych. Zaraz, to znaczy zaraz nie, ale o trzynastej będzie rozprawa Marcina Bustowskiego. O, widzimy już tutaj pancernych. Czołem pancerni. Czołem. Przywitamy się tutaj z pancernymi. Kujawiak, Bydgoszcz. Z czołem kamraci. Tak. Czołem. Cześć. Cześć.
Że każda osoba, która tu stoi, gdyby na dzień dzisiejszy poddała się badaniom na zawartość glifosatu, to znaleźlibyście się w tych teczkach, a w tych teczkach są wyniki od dwóch do czternastu nanogramów glifosatu w organizmach dzieci i osób dorosłych. Jest dziewczyna, która ma w tej chwili skończone osiemnaście lat i ma czternaście nanogramów glifosatu przy normie zero przecinek zero dwanaście, yy, którą określiła Światowa Organizacja do Spraw Ginekologii i w piśmie do, do, tak naprawdę do, yy, do W H O. I teraz powstaje pytanie. Kobiety protestują, kobiety chodzą po drogach, kobiety e, oczekują, że Jarosław Kaczyński zabroni, e, zab-, e, będzie zezwalał im na usuwanie ciąży. I bardzo słusznie kobiety robią. Dlatego, że Jarosław Kaczyński, oskarżam Jarosława Kaczyńskiego i Prawo i Sprawiedliwość o przyczynianie się do uszkodzenia płodów, które uszkadzają się w wyniku tak naprawdę e, skażonej chemicznej żywności, która od dwudziestu lat na terenie Polski funkcjonuje. Wszystkie partie polityczne wąt z tego kraju. Wszystkie partie polityczne musimy usunąć, proszę Państwa, bo one miały określony cykl, a w szczególności pan Kwaśniewski, który w dziewięćdziesiątym siódmym roku zmieniał Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej i wszystkie dobra narodowe e, zmienił zapisem, że stanowią własność Skarbu Państwa. A następnie wszystkie partie polityczne, które tutaj miały miejsce, proszę Państwa, rozprzedały majątek nasz Polaków, jedno czterdziestomilionowej każdego z nas obywateli. Dlatego my się odwołujemy do prawa naturalnego, odwołujemy się do praw człowieka, że nie może być dopuszczona taka sytuacja, żeby skłócać naród, żebyśmy poprzez pudełko, które mamy w, te, w naszych e, domach, dawali się dzielić na partie polityczne, czy to Platformy, czy to PiSu, P S L-u.
Nie dzielmy się, my się łączmy, bo jest to nasz wspólny interes. I ja się bardzo cieszę, chciałem wam podziękować za przybycie tak liczne i tutaj reprezentantom i pancernych, i panu Potockiemu, i wam wszystkim dziękuję, że wspieracie. I proszę o jeszcze raz więcej, tych spraw będzie więcej. Jest kolejna sprawa ze spółką e, córką Smithfielda, z AgriPlusem, ponieważ na komisji sejmowej powiedziałem, że zgodnie z raportem Najwyższej Izby Kontroli Polacy są mordowani, o ludobójstwo chodzi, e, że firmy zajmujące się chowem tuczu nakładczego na teren Rzeczypospolitej Polskiej importują nielegalnie norfosykcynę i metronidazol. Żeby mi zamknąć gębę, te trzy firmy podlegające spółce Smithfielda wytoczyły mi procesy sądowe. Ja mam całą walizkę tutaj, ale nie żeby się żalić. Ja chcę wam pokazać, jestem dumny, że oni mnie pozwali do sądu, dlatego że ta sytuacja dopiero może pokazać tak naprawdę, jak Polacy są truci, jak wyniszczany jest naród polski. My mamy w tej chwili, proszę Państwa, depopulację narodu polskiego. Sądy i prokuratury tutaj w Warszawie na zawiadomienia wynikające z artykułu sto osiemnaście K K ludobójstw wobec Mateusza Morawieckiego, wobec, moi drodzy, prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy, który dostał petycję, Judy, i wobec e, ministra rolnictwa Ardanowskiego, głównego lekarza weterynarii pana Pinkasa, głównego inspektora sanitarnego, ministra zdrowia. Wszystkie sprawy umarzają, zamiatają pod dywan. To jest powszechnie obowiązujący e, mechanizm ukrywania prawdy przed narodem polskim, że jesteśmy mordowani. W Polsce obrót środkami ochrony roślin w pięćdziesięciu procentach jest podrobionych środków i one trafiają do waszych organizmów. Według opracowania pani, pani Brygidy Adamiak z Uniwersytetu Śląskiego, każdy Polak w wieku dwudziestu lat ma w sobie już czternaście kilogramów związków chemicznych i to jest kwestia czasu, u kogo wystąpi choroba nowotworowa albo inne problemy zdrowotne. Żywność ma być lekarstwem, żywność ma być zdrowa, a my mamy przychodzić do sklepu i kupować produkty spożywcze zdrowe. Za to płacimy pieniądze. Wchodząc do Biedronki, do jakiegokolwiek marketu, moi drodzy, mamy dwie, trzy półki tak naprawdę z żywnością bio, eko i to jest wyciąganie pieniędzy z kieszeni konsumenta. Powstaje pytanie, skoro dwie, trzy półki są z żywnością eko, co jest resztą? Co jest resztą? Są to związki chemiczne, to jest te dwieście szesnaście milionów kilogramów, a to jest dwieście szesnaście tysięcy ton, a to jest ile policzcie wagonów stutonowych chemii, która jest dodawana w żywności w systemie przetwórstwa, nie tylko przez Animex, ale i przez Sokołów, przez Tarczyńskiego, przez zakłady piekarnicze w Polsce. I powstaje pytanie, Gdzie jest to państwo, gdzie jest e, prokuratura i gdzie jest e, system nadzoru jakości żywności, kontrolowania? Sanepid, moi drodzy, jest to instytucja zarejestrowana poza granicami kraju, służąca na pewno nie interesom polskim. E, Sanepid nie kontroluje, moi drodzy, glifosatu w żywności ani w wodzie, a tego jest pełno. Funkcjonariuszy policji, którzy tutaj są i słuchają, zbadajcie swoje dzieci, zbadajcie siebie, zbadajcie swoje żony na okoliczność glifosatu. Zrobicie to w Alab Laboratorium i naprawdę cały naród polski musi się skupić na jednej z podstawowej rzeczy. Nie ma nic ważniejszego niż żywność. Nie ma nic ważniejszego jak to, co konsumujemy codziennie. Możemy się dzielić na różne e, poglądy polityczne, ale jedna rzecz nas łączy. Każdy codziennie musi konsumować, każdy musi coś zjeść. I idąc do sklepu, niezależnie czy będziesz popierał tą partię polityczną, czy te poglądy polityczne, produkt spożywczy z półki bierzemy ten sam, a on jest nośnikiem choroby nowotworowej. I powstaje pytanie, co pan Puda robi? Pan Puda wyniszcza branżę futerkową, która daje miejsca pracy, ale z drugiej strony z Jarosławem Kaczyńskim, mając empatię do kotków i do zwierzątek futerkowych, pozwala korporacjom zagranicznym, chowając raporty nikowskie i opracowania i zawiadomienia do prokuratury pod dywan, pozwalając truć polskie matki, polskie dzieci i zmusza kobiety do rodzenia dzieci, które są uszkodzone w wyniku badań prenatalnych i przenosi ciężar obowiązku wychowywania tych dzieci na rodzinę polską. A przecież on jest współodpowiedzialny z Platformą, z Donaldem Tuskiem. On jest odpowiedzialny, proszę Państwa, z P S L-em. On jest odpowiedzialny z PiS-em, z Ardanowskim, z Pudą, z Jurgielem i z całą resztą ministrów, którzy byli i prezydentów za tak naprawdę ludobójstwo narodu polskiego. Mamy tutaj wypełnione ustawowe znamiona artykułu sto osiemnaście. Ja mam nadzieję, że ten sąd tutaj, e, choć jest zarejestrowany też chyba w Waszyngtonie e, jako tak naprawdę korporacja prywatna, spółka prywatna, e, zajmie stanowisko, zajmie stanowisko i tak naprawdę zleci badania szczegółowe na metale ciężkie. Ja mogę wprost powiedzieć, firma Animex kłamie, ponieważ w reklamach Berlinek, czy tam, bo to jest podzielona grupa kapitałowa, oni Berlinki, Morliny, Krakuski, ale to jest wszystko jedna firma. Z tych świń hybrydowych, które tam rosną w ciągu trzech miesięcy genetycznie modyfikowanych, skarmionych w szczególności soją transgeniczną, mamy do czynienia, robione są parówki. I teraz powstaje pytanie, proszę Państwa.
Jeśli oni podzielili i na opakowaniach piszą, że nie ma tam glutaminu monosodowego, nie ma fosforanów, jest to nieprawdą. Ja zrobiłem badania laboratoryjne i badania laboratoryjne pokazują, że tam są te związki chemiczne. Są fosforany, które uszkadzają nerki. Jest glutaminan monosodowy, który uszkadza organizmy dziecięce. To dlatego dzieci mają problemy zdrowotne, mają nadpobudliwość, dlatego że żywność w Polsce nie spełnia w ogóle żadnej wartości odżywczej. Jest to związek chemiczny. I apeluję też do pana Czerniaka, i apeluję zarówno do doktora Jaśkowskiego, żebyśmy zaprzestali mówienia o tym, że w Polsce trzeba uświadamiać konsumenta. My nie mamy uświadamiać konsumenta, my mamy mieć Ministerstwo Rolnictwa i mamy mieć Ministerstwo Zdrowia, które wprowadzi normy i będzie przestrzegało. E, przestrzegało tych norm i będą kontrole. Zobaczcie jedną rzecz, sto sześćdziesiąt miliardów złotych przeznaczamy na Big Pharmę, na służbę zdrowia, na leczenie chorób nowotworowych. W dobie dwudziestego pierwszego wieku zaczyna nam się wmawiać, że my mamy do czynienia w tej chwili z chorobami dwudziestego pierwszego wieku, że to jest normalność. To nie jest, proszę Państwa, normalność. Oni wy-, wyciągają z naszych kieszeni pieniądze, oni nas z jednej strony trują, bo to wszystko jedna korporacja, oni produkują pasze, oni prowodu-, produkują nawozy, zmonopolizowali rynek i powstaje pytanie, gdzie był UOKiK i kto wyraził zgodę tak naprawdę przy, e, przejmowaniu przez Smithfielda na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, a więc przez Animex, Pini Polonia. Kto doprowadził, kurde, zakłady Pini Polonia do upadku? Kto doprowadził do sytuacji i wyrażenia zgody na monopolizację rynku przez Animex w Polsce? Kto to zrobił i w jakim stopniu jest to zagrożenie tak naprawdę na dzień dzisiejszy w sytuacji monopolizacji rynku, kiedy Smithfield zam-, zamknie na przykład zakłady albo zostaną zamknę-, zamknięte zakłady, to skąd będzie żywność? Jak można było tak scentralizować żywność produkcji, e, sektora mięsnego? Dzisiaj oni stoją tak naprawdę za tą sytuacją polskich rolników z trzodą chlewną. Oni stoją za tym, że dzisiaj polscy rolnicy mają egzekucję. Ja apeluję tu w tym miejscu do pana Kołodziejczaka, żebyśmy zaczęli mówić, jako my tutaj konsumenci, bo w większości tutaj są konsumenci bardziej niż rolnicy, żeby w Polsce stworzyć warunki opłacalności ekonomicznej dla polskiego rolnictwa, wprowadzić normy i, moi drodzy, te osiemdziesiąt sześć tysięcy tirów, które wjeżdża na teren Rzeczypospolitej Polskiej dziennie, nie będzie wjeżdżało, bo dzisiaj do Polski wjeżdża syf.
Syf, który jest przetwarzany i oni muszą dodać tej chemii, bo po prostu tego by się nie dało skonsumować.
Na podstawie przepisów prawa wzywa się osoby zebrane w tym miejscu do zachowania się zgodnego z prawem i
Uwaga, uwaga, mamy stan epidemii.
Wyłącz!
opuszczenia tego miejsca.
Epidemii.
Wyłącz! Daj to, daj to.
Informujemy, że w tym miejscu nie zostało zgłoszone żadne zgromadzenie. Wasze zachowanie jest niezgodne z prawem. Prosimy o opuszczenie tego miejsca. Naruszając przepisy, narażasz się na odpowiedzialność karną.
Panie funkcjonariuszu, my żeśmy jasno i wyraźnie mówili. Dzisiaj jest rozprawa o godzinie trzynastej. Tutaj ze z firmą, która truje polskie dzieci. I jasno i wyraźnie mówię panu, że tutaj to są świadkowie, to są osoby poszkodowane, które będą zgłoszone dzisiaj na rozprawie.
Uwaga! Tu policja. Na podstawie przepisów prawa wzywa się osoby zebrane w tym miejscu do zachowania się zgodnego z prawem i opuszczenia tego miejsca. Informujemy, że w tym miejscu nie zostało zgłoszone żadne zgromadzenie. Wasze zachowanie jest niezgodne z prawem. Prosimy o opuszczenie tego miejsca. Naruszając przepisy, narażasz się na odpowiedzialność karną.
Panie funkcjonariuszu, informujemy pana, że zgodnie z artykułem dwieście trzydzieści jeden łamie pan prawo, łamie pan prawo karne i to są świadkowie w rozprawie, w rozprawie karnej korporacji zagranicznej, która truje w Polsce.
Uwaga! Tu policja. Na podstawie przepisów prawa wzywa się osoby zebrane w tym miejscu do zachowania się zgodnego z prawem i opuszczenie tego miejsca. Informujemy, że w tym miejscu nie zostało zgłoszone żadne zgromadzenie. Wasze zachowanie jest niezgodne z prawem. Prosimy o opuszczenie tego miejsca. Naruszając przepisy, narażasz się na odpowiedzialność karną.
Panie funkcjonariuszu, ja bym prosił, żeby pan przestał czytać z kartki, żeby pan w końcu przestał stosować niezgodne z prawem reguły. I po pierwsze, to są świadkowie. To są dzisiaj zgłoszeni świadkowie na rozprawę.
No bo trzysta sześćdziesiąt artykuł, bo to jest
Głowy, nie z kartki, z głowy!
No to mama, przyłączam się do pana.
Wy zamiast chronić interes polskich dzieci, to wy chronicie przestępców.
Powiedziałem parę słów, żeby, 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 że jesteśmy tutaj po to tylko właśnie, żeby się nie awanturować, a tylko po to, żeby po prostu tak samo oni, oni, ich rodziny mieli zdrowe jedzenie w sklepach, tak?
Ale wy jesteście, wy jesteście świadkami. Wy jesteście świadkami na rozprawie.